No tak, to jest...
Natomiast sam układ kontrolny jest nowej generacji.
No miga. Tamten nie migał.
Miga, miga. Tamten nie migał, ten ma fajne diodki. Te diodki sygnalizują o tym, czy mamy redukcję, czy nie mamy redukcji.
Mhm. Okej.
Możemy tutaj zasymulować sobie redukcję na jednej z faz. Ja w tym momencie sobie przejdę w programie aby obniżyć napięcie.
Stycznik pyknął, czyli znaczy, że poszło.
No ale spróbuję to może jeszcze raz zasymulować, wiesz?
Daniel, co ty teraz robisz? Co ty mnie tu chcesz teraz zrobić?
Chcę Ci zasymulować wyłączenie, ale może zasymulujmy sobie to w innym miejscu. W tym momencie nie dzieje się nic. Napięcie wyłączenia mamy na 253 V, ale u nas w sieci jest prawidłowe. Zmniejszymy sobie tutaj napięcie, załóżmy na 226. Woltomierz w tym momencie to sczytuje, zaraz sobie to zaakceptuję i załączy się nam redukcja. W tym momencie dioda zaczęła migać szybko, co oznacza, że jest włączona redukcja.
Oho. Szybko.
Tak samo, tak, tutaj włączyłem przed chwilą wcześniej.
Ale na dwóch fazach mamy.
Możemy sobie teraz wrócić do ustawienia prawidłowego, czyli spróbujemy sobie zwiększyć to napięcie.